Cześć, witam Cię w projekcie Słowo. W dzisiejszej Ewangelii mnie poruszył fragment słów Jezusa, czyli jeśli nie będziecie sprawiedliwsi niż nauczyciele Pisma i faryzeusze, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Zdaje mi się, że w tamtych czasach było to nie lada wyzwanie, aby być sprawiedliwsi niż nauczyciele Pisma, gdyż sama nazwa wskazuje, byli oni nauczycielami, więc na pewno dla nich sprawiedliwość była bardzo ważna, tym bardziej, że opierali ją właśnie na Piśmie Świętym. Więc to mogło wydawać się bardzo dużym wyzwaniem, ale sprawiedliwość, której im brakowało, to jest taka sprawiedliwość w miłości, gdyż oni się tym różnili właśnie od Jezusa i od Jego nauczania, że nie patrzyli tak przychylnie na to, gdy Jezus zasiadał przy stole z celnikami i z grzesznikami, gdyż właśnie mieli do nich taki stosunek właśnie bardzo odgradzając się od nich, czuli się gdzieś tam w jakiś sposób od nich wyżsi. A Jezus właśnie z takimi ludźmi się zapoznaje, z takimi ludźmi nawiązuje relacje, z takimi ludźmi się zaprzyjaźnia, nie trzyma urazy za te właśnie ciężkie rzeczy, które popełnili w przeszłości. I tutaj w tym tekście ja widzę taki rodzaj sprawiedliwości, o której Jezus mówi. Więc podkreśla to, że aby wejść do Królestwa Bożego, warto być sprawiedliwym i patrzeć na każdą osobę tak samo, z taką samą dobrocią w oczach i z takim samym nastawieniem do każdego człowieka, czy zawinił bardzo dużo w swoim życiu, czy też jest bardzo dobrym człowiekiem. Też mówi tutaj o tym dalej, zresztą w następnych słowach, tutaj jak się rozwija ta Ewangelia, żeby właśnie nie trzymać urazy i tylko kochać. Ja tu przeczytałam taki ładny komentarz, że wypowiedzi Jezusa nie są polemiką z obowiązującym prawem Bożym, ale jego interpretacją w świetle przykazania miłości. Więc to też podkreśla to, że po prostu Pan Jezus bardzo kochał ludzi i chciał, abyśmy my też tak ludzi kochali i żebyśmy zwracali uwagę w życiu na to, żeby kierować się tymi przykazaniami, ale nie tak dlatego, że są przykazaniami i trzeba je wypełniać, tylko trzeba je wypełniać po coś, aby właśnie doświadczać miłości i aby I aby być dobrym dla drugiego człowieka. Więc tutaj czytamy o takiej mądrości, która jest owocem Ducha Świętego, sprawiedliwość, która właśnie pochodzi od Boga. Na to dzisiaj zwróć uwagę dzisiejszego dnia. Życzę Ci dobrego dnia z Bogiem.